Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku podsumowującym moje otwierania paczek z okresu, kiedy można było trafić zawodników Team of the Season. W pierwszej paczce mamy Informa Pizarro, paczka za 50 tysięcy. W drugiej mamy Cabelle Totsa, Francuz, SPO. W następnej paczce trafiamy Informa Perina, Francuz, SO, grający w Ligę. Nie wiem, czemu trafią takich informów słabych samych zamiast jakieś tosty, ale następne paczki są coraz lepsze. Ustawiłem je w kolejności, w której je trafiałem, także bardzo fajnie. Griezmann w następnej paczce i Sturridge. Trafiłem Griezmanna, tego Totsa, zaledwie 10 minut po starcie tostów z Liga BBVA lub z Ligę, jak to woli. Także na farcie, na farcie. Następna paczka była chyba to moja ostatnia paczka bodajże. Nie, sorki, przedostatnia. Paczka za 100 tysięcy. 100 tysięcy kupa kasy, można dobrych zawodników sobie kupić. Aguero, nie, no Aguero nie starczy. Ale można innych dobrych. Ale my trafiamy najsłabszego Totsa, Bakę, jaki jest w La Liga. Także paczka się nie zwróciła, ale to zawsze coś na Quicksell najwyżej pójdzie. Następna paczka była to moja ostatnia paczka z otwierania Totsów. I uważam, że to jest najlepszy prezent, jaki mi zrobili. <laughs> Ostatnia paka, naprawdę. I trafiamy Benatię i Pepe, dwóch dobrych, bardzo dobrych SO. A Pepe się zamulił, no. I to by było tyle. Żegnam was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!